Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym wspomnieć, omówić, przedstawić sprawę, którą niedawno na tak zwanym w klubie Ronina w Warszawie omawiałem, która dotyczy ataku na nauki ścisłe. Otóż moim zdaniem atak na nauki ścisłe, który trwa już dobre 50-60 lat, a ostatnio się bardzo nasilił, jest atakiem, który może zniszczyć naszą cywilizację. To znaczy może zniszczyć cywilizację łacińską według Konecznego. Ten atak jest o tyle groźny, że cywilizacje nie są tworami nieśmiertelnymi. Cywilizację można zabić. I bardzo dużo cywilizacji według Konecznego no już znikło, przestało istnieć, a zostały pochłonięte przez cywilizacje bardziej brutalne, czy bardziej ekspansywne, czy bardziej zakłamane, no, czy w każdym razie z jakichś względów się bardziej rozwijające. Otóż nie jest prawdą według Konecznego, że cywilizacja najbardziej wysublimowana, najwyższa jest cywilizacją, która zwycięży. Nie. Cywilizacja łacińska, bo taka jest ta najwyższa, może zwyciężyć tylko wtedy, jeśli będziemy o nią walczyli. Otóż przejdę tylko do sprawy logiki i spraw związanych z naukami ścisłymi. Mianowicie gdzieś od XIII wieku scholastycy, w tym wielcy fizycy jak Buridan czy Nicolas d'Oresme, to byli profesorowie fizyki i teologowie również, najpierw na Sorbonie, a później ten Nicolas d'Oresme został biskupem w Lisieux, tam gdzie mała święta Tereska. Otóż w tym czasie ci ludzie rozpoczęli krystalizację, powstanie nauk ścisłych. Mogą Państwo się zapytać, jak to? Przecież już w starożytności znano równania różniczkowe trzeciego stopnia, znano chyba nawet trygonometrię oczywiście, tak, i inne nauki. Tak, ale to były nauki, to była matematyka. Natomiast dla nas najistotniejsze, dla rozwoju cywilizacji jest połączenie nauk teoretycznych z doświadczeniem. I tak jak święty Paweł Zarabiał na życie szyciem namiotów, to znaczy święty Paweł, który stworzył podstawę teologii katolickiej, podkreślał również konieczność i potrzebę pracy ręcznej czy pracy rzemieślniczej. Tak samo ci właśnie wielcy fizycy zaczęli współpracę między teorią i doświadczeniem. Najważniejsze w naukach ścisłych jest to, że siedzą sobie jacyś tam dziwni panowie i wymyślają teorię, ale inni panowie, inaczej, w inny sposób dziwni, myślą sobie, a ja cię skurczybyku sprawdzę. Czyli sprawdzają doświadczalnie, czy ta teoria ma ręce i nogi, czy się czegoś trzyma. Otóż ten sposób podejścia, wzajemne poprawianie się i krytykowanie nauk teoretycznych i doświadczenia jest podstawą nauk ścisłych. Otóż to się oparło o realizm świętego Tomasza, który to święty Tomasz jako filozof powiedział i wykazał, że świat materialny istnieje realnie. To nie jest dziwna bardzo rzecz. To, że wiara, pewność, że świat materialny istnieje realnie, rzeczywiście, jest ciągle podważana. Przecież ostatnio, w ostatnich kilkudziesięciu latach gadanie o wszechświatach równoległych, czy gadanie o tym, że każdy ma swoją prawdę, czy podobne bzdury, no powiedzmy sobie szczerze, bzdury diabelskie, znajdują posłuch. Otóż to, że świat istnieje realnie, jest podstawą wszelkiego rozwoju nauk ścisłych, a z tego wynika, że jest podstawą również rozwoju techniki, która tak się nam wspaniale rozwinęła w ostatnich latach kilkudziesięciu. Natomiast gorsze jest, bardzo złe jest to, że w ostatnich latach oducza się nas od rozumienia w ogóle abstraktów, od rozumienia, co to jest prawda, od rozumienia, co to jest uczciwość i podobnych. Otóż wdrukowuje się nam przez najróżniejsze telewizory, przez najróżniejsze szkoły filozoficzne, czy przez różnych publicystów, wdrukowuje się nam przekonanie, że każdy ma swoją prawdę. Otóż jeśli byśmy się zgodzili, że każdy ma swoją prawdę, wtedy runie zupełnie cywilizacja współczesna, cywilizacja europejska, cywilizacja techniczna, jeśli Państwo wolą, bo ona się opiera właśnie na tym pewności, że świat jest realny i że prawda jest jedna.
Teraz dam tylko kilka przykładów, skrótowo, bo na innych wykładach tajnych kompletów mówiłem o szczegółach, ale tutaj podam tak, jak powiedziałem to właśnie w tym klubie Ronina, tylko o kilku przykładach tego gwałcenia nauk ścisłych, czy też logiki, logiki, która zresztą od lat kilkudziesięciu nie jest uczona już ani w szkołach średnich, ani w seminariach duchownych, ani na wyższych uczelniach. Jest uczona jakaś taka, w niektórych przy informatyce, taka logika matematyczna tak zwana, to znaczy to, co jest potrzebne w technice informatycznej. Ale logika dla każdego człowieka, oj nie, to już jest nieznana. Więc te przykłady, które Państwu już dawałem w poprzednich wykładach na tajnych kompletach, to między innymi ewolucjonizm. Otóż, jeśli ewolucjonizm zakłada, że wszystko da się wytłumaczyć na świecie materialnym przypadkowych zderzeniem się różnych sił, różnych pól, później różnych cząsteczek chemicznych i w ten sposób w przypadkowego zderzania się powstają struktury takie jak komórka, jak mózg, czy jak dusza ludzka, kto wierzy w duszę ludzką. Czy w ogóle, że ten ewolucja następuje w sposób przypadkowego zderzania się. Otóż wykazaliśmy my, mówię fizycy, już mniej więcej 100 lat temu, bo to od tego czasu to minęło. Wielki był fizyk i matematyk Gödel, który przy pomocy matematyki wykazał, że nie można z wnętrza jakiegoś systemu, w tym wypadku wszechświata na przykład, powiedzieć, jaka jest przyczyna jego powstania. To się nie da. Tak samo Tolman wykazał, że niemożliwe jest, żeby poprzedni wszechświat, żeby z poprzedniego wszechświata jakakolwiek informacja przenosiła się do naszego wszechświata. A to jest bezpośrednio dla nas istotne, jeśli wierzymy na przykład tym wszystkim, którzy mówią, że jest jakiś elan vital, czyli że jest jakiś duch, który się unosi nad materią i przechodzi w sposób materialny z poprzedniego wszechświata na przykład. Otóż to wszystko, jak również ewolucja w sensie rozwoju gatunków, zostało wykazane w sposób matematyczny, że to nie może się dziać tylko przy pomocy przyczynowości, to znaczy na przykład, żeby dać najprostszy przykład, niemożliwa jest ewolucja chemikaliów. Czyli jak Państwo zbiorą sobie najróżniejsze chemikalia, sole i coś takiego, połączą je do kupy i będą w to strzelali jakimiś Gromami, czyli błyskawicami, czyli elektrycznie nie powstanie nic bardziej skomplikowanego. To jest tak, jakby ktoś przypuszczał, że można przy pomocy młotka, waląc na przykład w zegarki, stworzyć lepszy zegarek. Jest to niemożliwe i to jest wykazane matematycznie. To wykazał matematycznie człowiek Fred Hoyle, który był kandydatem do Nagrody Nobla, wielki matematyk, w książce Matematyka ewolucji. Otóż to wszystko, co powiedziałem, jest sprzeczne z tym, czego uczą różni kłamcy nasze dzieci w szkołach. To znaczy między innymi tego ewolucjonizmu neodarwinowskiego. Wspominam tylko o tym, <clears throat> nie będę mówił dalej, <clears throat> bo to mogą Państwo sobie zobaczyć gdzie indziej. Również w tym wykładzie, o którym mówię, który tutaj powtarzam, mówiłem o tak zwanym globcio, to znaczy o globalnym ocipieniu, czyli o tym, że jacyś bardzo sprytni bankierzy światowi powiedzieli, to wy, ludzie, płaćcie podatki na to, że dwutlenek węgla jest gazem szkodliwym. Oczywiście i gazem trującym. I my już płacimy te dziesiątki miliardów w przypadku Polski, a tysiące miliardów w przypadku świata, tym sprytnym bankierom, którzy właśnie mówią, no dajcie nam te pieniądze, bo grozi wam inaczej globcio, czyli globalne ocipienie, globalne <clears throat> ocieplenie. Kiedy uczeni geofizycy wykazali, że nie ma żadnego potwierdzonego globalnego ocieplenia, to powiedziano nam, no to dobrze, ale wypłaćcie te podatki, bo są coraz większe zmiany w atmosferze, coraz gwałtowniej się to zmienia. No zmienia się gwałtownie, dlatego że zawsze się zmieniało gwałtownie, ale w tej chwili można to lepiej rejestrować. Więc to antylogiczne uderzenie może być końcem tej cywilizacji technicznej, jaką znamy, ponieważ ta idąca w tej chwili do przodu katastrofa ekonomiczna związana jest między innymi z tym, że podnosi się strasznie ceny energii, a ci bankierzy zwijają te kolejne tysiące miliardów. I ludzie, nie tylko w Polsce, ale na świecie, jakoś nie potrafili temu zaprzeczyć, nie potrafili obalić rządów, które zgadzają się na ten potworny drenaż naszych pieniędzy.
Następna rzecz, o której bardzo pięknie pisał w Polsce Sławomir Kozak, który jest wielkim, no po prostu specjalistą od kontroli lotów na Okęciu, to jest World Trade Center. <clears throat> Czyli to, co przed 11 laty stało się 11 września. Otóż w tej chwili wykazano jednoznacznie, że to był <clears throat> spisek nie mający nic wspólnego z żadnymi 17 czy 19 Arabami, że z tych zresztą 19 Arabów, 16 później sobie spokojnie żyło dalej w Arabii Saudyjskiej. <clears throat> Wykazano również, że to wszystko, co rząd Stanów Zjednoczonych na ten temat kazał opublikować, to są ewidentne kłamstwa. Książek Sławka Kozaka jest w tej chwili 5 chyba. Ostatnia się pokazała w ostatnich kilku dniach, jest najnowsza. Pokażę Państwu, bo mam ją jak tutaj. To jest książka Przechwyceni, którą można kupić w oficynie Aurora, mówiąca o tym, w jaki sposób te samoloty czy latały, czy nie latały, w każdym razie były przechwycone przez ogromny spisek. Wspominam to tylko dlatego, nie tylko, ale również dlatego, że tam wykazano według rządu, Komisji Rządu Stanów Zjednoczonych, że te trzy wieże, bo oczywiście, jak mam nadzieję, część Państwa pamięta, tam się zawaliły trzy wieże, a nie dwie wieże, że one się zapadły pod wpływem uderzenia tych samolocików. Po pierwsze, <clears throat> żaden z Boeing nie mógł z taką precyzją, gdy był pilotowany przez Araba na przykład, trafić w te dwie wieże. Po drugie, okazało się, że te samoloty, które według oficjalnie leciały w te wieże, miały prędkość Mach 0,99, to znaczy leciały z prędkościami niedostępnymi dla Boeingów, no i tak dalej. Dlaczego to jest dla nas istotne? Dlatego, że ogromna część Amerykanów wierzy w tą ewidentną z punktu widzenia nauki fikcję o uderzeniach w te trzy wieże. Trzecia wieża przestraszyła się i zawaliła się tylko z tego z powodu strachu. Dlaczego to jest dla nas istotne, dla Polaków? Dlatego, że był taki Kushner, który został zaproszony przez prawicową część polityków w Polsce, by badał sprawę Smoleńska. A ja sobie sprawdziłem, że tenże sam Kushner to był człowiek, który przedtem podpisał te kłamstwa z punktu widzenia fizyki, z punktu widzenia wytrzymałości materiałów na temat 9/11. Więc jaka jest możliwość, żeby on akurat potwierdził, czy wskazał na prawdę w sprawie Smoleńska?
Natomiast w sprawie Smoleńska to, że była to, mówię, powtarzam, tylko taki szkic, żeby pokazać Państwu, jak gwałcona jest teraz logika i fizyka. Mianowicie to, że była tam na tym złomowisku inscenizacja, czyli wcześniejsze ustawienie jakichś zimnych silników na przykład, to jest w 100% pewne. To, że ciała tych ludzi, które jakoś sprowadzono do Polski, nie przeszły przyspieszenia rzędu 100 przyspieszeń ziemskich. Tu mówię o ciałach między innymi pana Gosiewskiego, gdzie okazało się, że nie było żadnych wielonarządowych uszkodzeń. Więc to wszystko, jak również to, że ten maszt linii elektrycznej i jakaś pancerna brzoza zostały uszkodzone nie przez tutkę, to może była tutka 101, może 102, dokładnie nie wiadomo, ale w każdym razie nie była to na pewno polski samolot. No to przecież to wszystko wskazuje, że tutaj nie tylko była inscenizacja, ale że nie było najprawdopodobniej katastrofy w tym czasie i w tym miejscu. Czas tego, co zdarzenia smoleńskiego w ogóle jest nieznany, bo raz przez parę tygodni towarzysz Putin mówił, że to było o 9:56, później zmienili na 51, później się okazało, że to jednak 9:41, no ale na przykład właśnie ten maszt linii elektrycznej to został uderzony o 9:39, a jeszcze inne są sygnały, że coś się stało, uderzenie o 9:38, więc w ogóle ta nieokreśloność czasowa wskazuje na totalne kłamstwo związane z rzeczą, ze sprawą dla Polski najważniejszą. Otóż mówię o tym wszystkim tak skrótowo w tym miejscu po to, by pokazać Państwu, że jeśli się zgodzimy na taki gwałt na logice, to koniec, to znaczy koniec naszej cywilizacji. Na te wszystkie kłamstwa nie możemy się zgodzić, jeśli chcemy przeżyć jako cywilizacja, jako naród, jako rodzina, jako osoby. Czyli musimy dążyć do jak najszybszego poznania prawdy, która z całą pewnością będzie prawdą Chrystusową. Z Panem Bogiem.
Dziewica, Bogiem sławiena.